Nie, czekaj, czekaj, muszę się... Nie, czekaj, czekaj, muszę się...
A wiesz co mówić? Nie. Akcja! Dobra, to było dobre.
Liceum słuchaj,
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Akcja. Przepraszam?
Co, ja?
Co myślisz na temat wymagań? Czekaj, powiedz spieprzyłem. Powiedz spieprzyłem.
Ty, ty, powiedz mi, co to znaczy po każdym weekendzie nauczyciele mówią mi, ty chyba chcesz mnie odwiedzić w sierpniu. Na nasz rozwój.
Nagrywam już. Trzy, dwa, jeden.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Muszę wyglądać jakoś normalnie.
Jeszcze raz. Bo się...
Nie, oni się na, na mnie patrzą.
Kto?
Oni, moja klasa.
Trzy, dwa, jeden, akcja. Przepraszam, jak to jest uczniom naszej szkoły? Dobrze?
Ja? Dobrze!
Źle.
Dobrze!
Jeden. Akcja.
Jestem bardzo szczęśliwy, mogą być uczniem tej szkoły, gdyż daje mi ona nie, niesamowite możliwości spełniania moich pasji, takich jak ja.
Nasza szkoła jest the best. Nasza szkoła fajna jest. Trzeba się uczyć. Nie ma lipy.
Nie, nie, to jest inaczej, inaczej.
I to jest nasza małpa piratów z Karaibów, Jack.
Scena szósta, ujęcie pierwsze B.
No i gdzie to mam zajść?
I cięcie. Serio. Przytniesz.
O, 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 to jest dobre, to jest dobre.
To było dobre.
To było Bardzo dobrze.
Gratuluję. Dobre.
Ej, ty, młody, nie zapomniałeś czegoś? Kieszonkowe. No.
Życie na przerwie!